Cześć, jestem Bartek, jestem właścicielem firmy domy pro eco kropka p l i pokażę Wam, jak budujemy nasze domy. Na plac budowy przyjechała ciężarówka ze STEICO. Fajne jest to, że na plac budowy przyjeżdża to wszystko w paczkach. Część ścian jest pocięta na odpowiednie wymiary, popakowana w paczki, więc ułatwia to nam na składowanie. Nie potrzebujemy aż tak dużo terenu, nie wprowadza się jakiś chaos. Wszystko mamy rozrysowane w projektach, każdą ścianę, co ułatwia nam skręcanie, zbijanie tych ścian. Jedyną rzeczą, która jest w całości, to mamy płyty belki podwalinowe, które musimy sobie dociąć na odpowiednie wymiary, ale nie sprawia to dużego kłopotu, bo naprawdę mamy to wszystko rozpisane, każdą belkę po kolei, jaki ma być odpowiedni wymiar i wystarczy dociąć, poukładać to wszystko na swoje miejsce i gwarantuję, że wszystko będzie się zgadzało co do milimetra. Stawiamy ściany zewnętrzne, w tym celu wykorzystujemy belki dwuteowe STEICO Wall o grubości dwudziestu centymetrów. Całą tą konstrukcję zbijamy, używamy również wkrętów, żeby to wszystko było stabilne. Ścianę taką, którą już zbijemy, poskręcamy, możemy z łatwością ustawić na odpowiednie miejsce. Nie musimy do tego używać żadnego ciężkiego sprzętu. Spokojnie trzy cztery osoby taką ścianę pięciometrową sobie podniosą i ustawią na odpowiednie miejsce. Do tego możemy sobie swobodnie ją zakotwiczyć i nie potrzebujemy do tego żadnego ciężkiego sprzętu, a czas budowy znacząco nam się nie wydłuży.
Jak mówiłem, nasze ściany są robione z belek dwuteowych grubości dwudziestu centymetrów, lecz nie jest to do końca całkowita grubość ściany, ponieważ od środka jeszcze do, domontujemy ściankę instalacyjną grubości czterech centymetrów. Dochodzą płyty karton gips, dochodzi płyta O S B. Na zewnątrz dokładamy również jeszcze płytę Protect grubości czterech centymetrów, więc łączna grubość naszej ściany będzie miała trzydzieści dwa przecinek pół centymetra, gdzie współczynnik przenikania ciepła tej ściany jest wyliczony na zero przecinek czternaście wata na metr kwadrat Kelvin. Szczególną uwagę zwracamy na izolowanie konstrukcji w tych miejscach, do których już nie będziemy mieć dostępu, a jest to bardzo ważne, aby nie powstawały nam mostki termiczne w naszym budynku. Do uszczelnienia naszej konstrukcji używamy trzymetrowych płyt O S B. Są to płyty niestandardowe, lecz dzięki zastosowaniu nich mamy tą przewagę, że likwidujemy jedno łączenie poziome płyty i nam to bardzo usprawnia pracę, nie musimy mieć dodatkowych łączeń. Płyty montujemy bezpośrednio do belek dwuteowych za pomocą gwoździarek. W momencie, kiedy dojdzie nam jeszcze ścianka instalacyjna, cała ta konstrukcja zostanie jeszcze skręcona wkrętami. Taką ścianę przygotowaną możemy sobie wyciąć otwory pod okna, otwory pod drzwi i mamy wtedy gotową całą ścianę już do mocowania ścianek instalacyjnych, jak i również montażu ścianek działowych, które pokażę Wam, jak robimy w następnych filmikach. Tak powstają drzwi.